Otwieram piątą sesję Rady Miejskiej w Nałęczowie. Informuję Państwa, że sesja jest transmitowana i utrwalana za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Witam serdecznie Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, witam Panią Skarbnik, Panią Sekretarz, witam naszych gości, witam również Państwa obserwujących nasze obrady za pośrednictwem internetu. Proszę Państwa o potwierdzenie kworum. Stwierdzam, że w sesji bierze udział 15 radnych i potwierdzam również kworum. Proszę Państwa, przechodzimy do porządku. Czy mają Państwo jakieś uwagi lub wnioski do przesłanego porządku naszych obrad? W takim razie ja mam dwa wnioski. Mianowicie składam wniosek o przesunięcie punktu czwartego, czyli podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu, na punkt 11, jako punkt 11 i przesunięcie punktu trzeciego, podjęcie uchwały w sprawie WPF-u, czyli wieloletniej prognozy finansowej, jako punkt 12.
Przepraszam, panie przewodniczący, dlaczego?
Dlatego, że mogę.
Ja mam wybory sołeckie dzisiaj.
Właśnie dlatego chcemy to przesunąć, żeby zdążyć ze wszystkim. Niech pan się nie przejmuje, zdąży pan na wybory. Niech pan mi da prowadzić obrady, do czego mam prawo, i na wybory pan zdąży. Proszę być tego pewien. Panie Łukaszu, proszę to przygotować jako jeden wniosek. Tak. Jak nie usłyszę rzecz jasna sprzeciwu co do złożenia tego w jeden wniosek. Właściwie zrobimy, zrobimy, żeby nie było problematyczne, to zrobimy to jako dwa. Czyli punktu trzeciego, punktu czwartego jako punkt 11 i punktu trzeciego jako punkt 12. Tak, tak. Mamy? Przechodzimy do pierwszego głosowania z wnioskiem o przesunięcie punktu czwartego na punkt 11. Kto z Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał.
Dziękuję bardzo. Wniosek został przyjęty głosami 13 za, 1 przeciw, 1 wstrzymującym się. Dziękuję. I przechodzimy do drugiego wniosku, mianowicie przesunięcie punktu trzeciego na punkt 12. Kto Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wniosek został przyjęty 12 głosami za, 2 przeciw i 1 wstrzymującym się. Dziękuję bardzo. Odczytam teraz porządek po zmianach. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie działki nr 389/6 o powierzchni 0,0061 hektara położonej przy ulicy Grzegorza Wójcika w Nałęczowie, obręb czwarty, Bochotnica. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości oznaczonej jako działka nr 80/2 położonej przy ulicy Michała Elwira Andriollego w Nałęczowie. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie przyznania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie oraz roboty budowlane przy zabytku znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków w ramach realizacji rządowego programu odbudowy zabytków. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały dotyczącej zatwierdzenia planu pracy Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Nałęczowie na 2024 rok. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad wyznaczania składu oraz zasad działania Komitetu Rewitalizacji Gminy Nałęczów. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Rewitalizacji dla Gminy Nałęczów na lata 2023-2030. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Lądek-Zdrój z przeznaczeniem na dofinansowanie wydatków bieżących związanych z usuwaniem skutków powodzi oraz na wsparcie mieszkańców gminy Lądek-Zdrój poszkodowanych w wyniku powodzi w 2024 roku. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu na 2024 rok. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Punkt 13. Informacje burmistrza o działalności między sesjami. Punkt 14. Interpelacje, zapytania. Punkt 15. Oświadczenia, informacje, wolne wnioski. I punkt 16. Zamknięcie obrad. Pani Jagoda, proszę zaprotokołować, że porządek został przyjęty z dwoma wnioskami.